Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje życie toczy się jak partia szachów, w której nie widzisz wszystkich zasad? Że jesteś tylko pionkiem przesuwanym przez niewidzialne ręce? Przez lata pracy z ludzką psychiką zauważyłem, że wielu ludzi właśnie tak się czuje, jakby byli częścią gry, której nie rozumieją. Być może znasz to uczucie. Rozmawiasz z kimś, kto uśmiecha się uprzejmie i mówi łagodnym tonem. Na powierzchni wszystko wygląda normalnie, a jednak w środku coś cię niepokoi. Intuicja wysyła ciche ostrzeżenia, podczas gdy rozum próbuje znaleźć wytłumaczenie. I nagle przychodzi olśnienie. Zostałeś wciągnięty w psychologiczną pułapkę. To, co mnie uderzyło po latach obserwacji, to fakt, że takie zachowania nie są przypadkowe. To nie są spontaniczne reakcje. To stare, powtarzalne wzorce. Coś, co nazywam cieniami archetypowymi. Mechanizmy te pozwalają pewnym osobom wkroczyć do twojej przestrzeni psychicznej i zniekształcić twoje postrzeganie rzeczywistości. Celem nie jest rozmowa czy zrozumienie, lecz kontrola. W tym materiale pokażę Ci pięć pytań, które wydają się niewinne, a w rzeczywistości są potężnymi narzędziami manipulacji. Co ważniejsze, nauczę Cię, jak na nie reagować, by odzyskać przewagę i zachować jasność umysłu. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, zdobędziesz to, co nazywam świadomym rozeznaniem. Zdolność dostrzegania gry, zanim ta się rozpocznie. Muszę cię jednak ostrzec. Gdy poznasz te schematy, zaczniesz widzieć je wszędzie. W rodzinie, w pracy, wśród znajomych, a nawet w kontaktach z obcymi. Zauważysz próby dostania się do twojej psychiki bocznymi drzwiami. Dla niektórych to odkrycie bywa niepokojące. Dla ciebie jednak stanie się początkiem wyzwolenia. Dlatego już teraz zachęcam cię do subskrypcji kanału. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych treści, a jednocześnie stworzysz z nami przestrzeń, w której uczymy się patrzeć głębiej, świadomiej i odważniej. Każdy krok w stronę świadomości jest łatwiejszy, gdy nie idziemy sami. Czy jesteś gotów zrobić ten pierwszy krok i zobaczyć, jak działa najbardziej powszechna z manipulacyjnych technik atak na twoją wrażliwość? Zajrzyjmy razem w cień i odkryjmy, co się za nim kryje. Ile razy w życiu usłyszałeś słowa „przesadzasz, jesteś zbyt wrażliwy”? Dla wielu osób brzmią one znajomo. Często wypowiadane są lekko, czasem nawet z uśmiechem, ale w rzeczywistości kryją jedną z najczęściej stosowanych technik manipulacji – unieważnienie twoich uczuć. To nie jest atak na twoje argumenty. To atak na samo twoje prawo do odczuwania. Kiedy czujesz, że coś jest nie w porządku, że ton rozmowy nie pasuje do słów, że spojrzenie mówi więcej niż deklaracje i głośno to wyrażasz, manipulator odwraca sytuację. Sprawia, że zaczynasz wątpić we własną intuicję. Z mojej perspektywy to właśnie osoby wrażliwe są najbardziej spostrzegawcze.
Potrafią wychwycić najmniejsze sygnały. Nerwowy uśmiech, chwilę zawahania, drobny grymas twarzy. Czują napięcie, zanim ktokolwiek inny je zauważy. Wrażliwość jest więc nie słabością, lecz darem, wewnętrznym radarem, który sygnalizuje brak spójności. Manipulatorzy wiedzą o tym doskonale. Dlatego nie próbują być lepsi w ukrywaniu kłamstw. Zamiast tego starają się wmówić ci, że to ty jesteś problemem, że twoje uczucia są przesadzone, niepotrzebne, dziecinne. Pomyśl o kilku przykładach. Analityczka finansowa dostrzega nieprawidłowości w raportach i zostaje nazwana paranoiczną. Aż do chwili, gdy wychodzi na jaw ogromne oszustwo. Żona zauważa zmiany w zachowaniu męża i słyszy, że jest przewrażliwiona, aż odkrywa zdradę. Pracownik kwestionuje wątpliwe praktyki w firmie i zostaje określony jako trudny, aż wybucha skandal. To, co nazywam prześladowaniem wrażliwych, pokazuje jasno. Gdy twoja wrażliwość jest atakowana, w istocie słyszysz komunikat: przestań używać swojego radaru psychicznego. Widzisz coś, czego ja nie chcę ujawniać. Jak się przed tym bronić? Najlepszą odpowiedzią jest świadome potwierdzenie własnej percepcji. Gdy ktoś pyta z wyrzutem, dlaczego jesteś taki wrażliwy? Nie tłumacz się, nie przepraszaj, nie usprawiedliwiaj. Spójrz spokojnie w oczy i odpowiedz: nie jestem wrażliwy. Jestem spostrzegawczy. Czy to cię niepokoi? Ta krótka fraza zmienia układ sił. Zamiast podważać siebie, odwracasz lustro w stronę manipulatora. W moich obserwacjach reakcje są zwykle trzy. Złość. Prawdziwa twarz wychodzi na jaw. Zmiana tematu. Potwierdzenie, że trafiłeś w sedno. Nagle przesadna uprzejmość. Desperacka próba załagodzenia sytuacji. Każda z tych reakcji to znak, że miałeś rację, ufając własnym odczuciom. Twoja wrażliwość nie jest ciężarem. To twoja tarcza i kompas. Nie pozwól, by ktoś ci ją odebrał. A teraz zobaczmy, jak manipulatorzy sięgają po jeszcze bardziej podstępne pytanie. Takie, które dotyka samego serca relacji. Ufasz mi, prawda? Na pierwszy rzut oka pytanie „ufasz mi” wydaje się naturalne. Przecież relacje opierają się na zaufaniu, a bliskość wymaga pewności, że druga osoba nie zawiedzie. Jednak w praktyce, gdy to pytanie pojawia się w ustach manipulatora, kryje się za nim nie prośba o szczerość, ale subtelny szantaż emocjonalny. W mojej pracy zauważyłem coś, co stało się kluczowym odkryciem. Ludzie naprawdę godni zaufania nigdy nie muszą o nie pytać. Zaufanie rodzi się z konsekwencji i spójności, kiedy słowa, działania i energia człowieka są zgodne. Tacy ludzie nie potrzebują teatralnych zapewnień, bo ich autentyczność mówi sama za siebie. Manipulatorzy jednak rozumieją, że twoja intuicja może wyczuwać niespójności.
Dlatego próbują zablokować twoje podejrzenia, rzucając pytanie „Ufasz mi, prawda?” To, co nazywam ultimatum w przebraniu intymności, w praktyce oznacza zignoruj swoje odczucia i potwierdź, że jestem ponad wszelką wątpliwość. To pytanie aktywuje wewnętrzny konflikt, który określam mianem kompleksu lojalności. Z jednej strony chcesz być dobrym człowiekiem, kimś, kto ufa i daje kredyt zaufania. Z drugiej strony twoja podświadomość wysyła sygnały ostrzegawcze. I dokładnie ten rozłam manipulator próbuje wykorzystać. Spójrz na kilka przykładów. Partner biznesowy, który nie chce pokazać ci pełnej dokumentacji, ale zbliża się do ciebie i mówi z uśmiechem: przecież mi ufasz, prawda? Partner życiowy, który chowa telefon i z oburzeniem pyta: nie ufasz mi? W obu sytuacjach celem nie jest budowanie zaufania. Celem jest uciszenie twojej intuicji i wprowadzenie cię w poczucie winy. Jak odpowiedzieć, by nie dać się złapać w tę pułapkę? Tu stosuję zasadę świadomego dystansu. Gdy ktoś cię o to pyta, zatrzymaj się na chwilę. Oddychaj spokojnie i powiedz: zaufanie buduje się poprzez konsekwencje, a nie poprzez pytania. Czy chcesz, żebym zignorował swoje przeczucia? To krótkie zdanie działa jak światło rzucone na ciemność. Jeśli druga osoba jest godna zaufania, uszanuje twoją odpowiedź i nadal będzie potwierdzać swoje intencje czynami. Ale jeśli to manipulator, zareaguje nerwowo, zmieni temat lub spróbuje sprawić, że poczujesz się winny za swoje standardy. Najważniejsza lekcja brzmi: zaufanie nie może być wymuszane słowami. To proces, który widoczny jest w każdym działaniu i spojrzeniu. A kiedy już rozpoznasz tę technikę, kolejne narzędzie manipulacji stanie się jeszcze bardziej oczywiste. Bo następne pytanie, które manipulatorzy zadają, brzmi: czy właśnie mnie o coś oskarżasz? Jest to mistrzowska próba odwrócenia ról. Do tej pory widzieliśmy, jak manipulatorzy próbują podważyć twoją wrażliwość i zmusić cię do udzielenia im ślepego kredytu zaufania. Teraz wkraczamy w jeszcze ciemniejszą sferę. Tam, gdzie rzeczywistość zostaje całkowicie odwrócona. Najpierw stosują pytanie, czy ty mnie o coś oskarżasz, a zaraz potem uruchamiają teatr niewinności z dramatycznym, czy ja kiedykolwiek skłamałbym, skłamałabym tobie. To pierwsze pytanie działa jak lustro ustawione na ciebie. Zadajesz rozsądne pytanie, chcesz wyjaśnić wątpliwość, a nagle to ty czujesz się winny. Manipulator dokonuje tego, co nazywam odwróceniem odpowiedzialności. Zamiast wyjaśnić swoje zachowanie, każe ci tłumaczyć się z własnej czujności. Wyobraź sobie, że zauważasz brakujące kwoty w budżecie firmy i pytasz spokojnie szefa o wyjaśnienie. Jego natychmiastowa odpowiedź brzmi: chcesz powiedzieć, że mnie o coś oskarżasz? I nagle to ty stajesz się obrońcą, tłumaczysz się, a pytanie o pieniądze zostaje zamiecione pod dywan.
To klasyczna technika, którą określam jako przeniesienie winy. Najlepszym antidotum na tę grę jest coś zaskakująco prostego. Pauza terapeutyczna. Kiedy słyszysz, czy mnie o coś oskarżasz, nie odpowiadaj od razu. Zachowaj spokój, patrz w oczy i poczekaj kilka sekund, a potem wypowiedz spokojnie trzy słowa. Powinienem? To pytanie rozbraja przeciwnika, bo niewinna osoba nie boi się pytań. To winny ucieka w agresję lub uniki, ale manipulatorzy mają w zanadrzu jeszcze jedną broń – teatr niewinności. Pada pytanie, czy ja kiedykolwiek skłamałbym tobie? Często z dramatycznym tonem, łzami w oczach albo z udawaną oburą. Nie chodzi tutaj o odpowiedź. Chodzi o to, by wzbudzić w tobie poczucie winy za sam fakt, że ośmieliłeś się wątpić. To, co nazywam emocjonalnym spektaklem, to próba stworzenia długu uczuciowego. Zamiast udowodnić prawdę czynami, manipulator odgrywa scenę, by zatrzymać twoje logiczne myślenie i wzbudzić współczucie. Jak odpowiedzieć? Stosuję zasadę świadomego pytania. Kiedy ktoś mówi, czy ja mógłbym cię okłamać? Caj odpowiedz, to nie jest właściwe pytanie. Właściwe brzmi, czy umiałbym to rozpoznać, gdybyś to zrobił? Taka reakcja natychmiast przenosi rozmowę z teatru emocji na grunt świadomości, bo prawdziwa uczciwość nie potrzebuje przedstawień. Ona po prostu istnieje, wyrażając się w spójności i przejrzystości. Kiedy nauczysz się dostrzegać różnicę między autentycznością a pokazem, stajesz się odporny na jeden z najczęstszych trików manipulacyjnych. A wtedy manipulator sięgnie po swoją ostatnią, najcięższą broń, prośbę o zapomnienie, ubrana w niewinne. Nie możemy po prostu iść dalej? Kiedy wszystkie wcześniejsze triki zawiodą, atak na wrażliwość, żądanie zaufania, odwrócenie oskarżenia czy teatr niewinności, manipulator sięga po swoją najcięższą artylerię. To pytanie, które brzmi jak apel o zgodę i spokój. Nie możemy po prostu iść dalej. Na pierwszy rzut oka wydaje się rozsądne. Kto z nas nie chce zostawić przykrych spraw za sobą i skupić się na przyszłości? Jednak w rzeczywistości to pytanie kryje coś znacznie groźniejszego – wymuszoną amnezję. Nie chodzi o rozwiązanie problemu, lecz o jego szybkie pogrzebanie. W swojej pracy zauważyłem, że manipulatorzy stosują ten chwyt wtedy, gdy wszystkie inne zawiodły. To ich opcja nuklearna. Gdy nie mogą cię uciszyć gniewem, winą ani dramatem emocjonalnym, próbują cię zmęczyć i zmusić do rezygnacji z prawdy. Spójrz na kilka przykładów. Firma złapana na skandalu, zamiast odpowiedzieć na pytania pracowników, mówię, nie rozdrapujmy ran, skupmy się na przyszłości. Partner, którego zdrada wyszła na jaw, błaga, po co do tego wracać? Musimy patrzeć naprzód. Na powierzchni brzmi to jak troska o relacje.
W głębi jest to jednak żądanie zapomnienia, próba zakopania niewygodnej prawdy pod dywanem pozornej zgody. Ja nazywam to psychologicznym pogrzebem, bo jeśli rana nie zostanie oczyszczona, a tylko zakryta, zaczyna ropieć. Z zewnątrz wygląda, że jest spokój, ale wewnątrz trucizna nadal się rozprzestrzenia. Antidotum na tę strategię jest proste, choć wymaga odwagi. To, co określam mianem świadomego zakotwiczenia. Kiedy słyszysz, nie możemy po prostu iść dalej? Odpowiedz spokojnie. Pójdę dalej, gdy zrozumiem, co się wydarzyło. Nie wcześniej. To jedno zdanie wysyła jasny sygnał. Twój spokój opiera się na prawdzie, a nie na iluzji. Że nie dasz się zmusić do udawania, że nic się nie stało. Tylko po to, by komuś było wygodniej. Manipulatorzy mają schemat działania. Najpierw zaprzeczają, potem umniejszają, następnie przerzucają winę, a w końcu próbują zmusić cię do zmęczenia i rezygnacji. Pytanie o pójście dalej to ostatni etap tego cyklu. Jeśli ustąpisz, wygrywają. Jeśli się zakotwiczysz w prawdzie, cała ich konstrukcja upada. Jak powiedziałem kiedyś, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. Na tym właśnie liczą manipulatorzy, że zrezygnujesz, że poddasz się zmęczeniu, ale ty już wiesz, że to tylko kolejna pułapka. I dlatego jesteś gotów na ostatni krok. Odkrycie, że twoją najpotężniejszą bronią jest psychologiczna suwerenność. Wszystkie manipulacyjne pytania, o których mówiliśmy wcześniej, mają jedną wspólną cechę. Działają tylko wtedy, gdy oddasz swoją reakcję emocjonalną. Potrzebują twojego strachu, poczucia winy, potrzeby akceptacji. Gdy jednak zachowasz spokój, ich mechanizmy się rozpadają. To właśnie nazywam świadomym dystansem, umiejętnością obserwowania bez wciągania się w grę. Manipulator najbardziej boi się człowieka, którego nie da się wyprowadzić z równowagi. Kiedy stajesz się psychicznie zintegrowany, nie reagujesz automatycznie na przyciski, które ktoś próbuje naciskać. Nie jesteś już zbiorem kompleksów, ale centrum własnej świadomości. A to centrum jest nie do naruszenia. Kiedy inni próbują cię zdezorientować, a ty pozostajesz klarowny. Kiedy rzucają cień, a ty pozostajesz w świetle. Kiedy próbują cię wstrząsnąć, a ty trwasz stabilnie, wtedy osiągasz to, co nazywam psychologiczną suwerennością. A suwerenności nie da się zmanipulować. Powiedziałem kiedyś, nie jestem tym, co mi się przydarzyło. Jestem tym, kim wybieram się stać. I to jest sedno obrony. Manipulator chce, abyś stał się kimś zależnym, zagubionym, winnym, zmęczonym, ale twoim wyborem może być przebudzenie, świadomość i wolność. Jak to praktykować? Najprościej poprzez pauzę świadomą.
Zanim odpowiesz na manipulacyjne pytanie, weź oddech, poczuj swoje ciało, znajdź swoje centrum, a potem odpowiadaj nie z miejsca lęku czy winy, ale z miejsca siły. W tym momencie gra manipulatora kończy się, zanim zdąży się rozkręcić. Może cię to zaskoczy, ale wierzę, że każda konfrontacja z manipulacją jest w istocie darem. Pokazuje ci, gdzie twoje granice są jeszcze słabe, gdzie musisz się wzmocnić. Każde kłamstwo uczy cię szybciej rozpoznawać prawdę. Każda próba kontroli rozwija twoją zdolność odróżniania autentyczności od iluzji. To jest właśnie praca z cieniem, dojrzewanie poprzez spotkanie z ciemnością. A kiedy już nauczysz się tej sztuki, stajesz się niewygodny dla wszystkich manipulatorów. Nie dlatego, że walczysz z nimi, ale dlatego, że ich widzisz. A bycie dostrzeżonym to ich największy lęk, bo oni żyją tylko w cieniu. Światło świadomości odbiera im moc. To właśnie jest prawdziwe wyzwolenie psychiczne. Nie brak trudności, ale obecność świadomości w samym ich środku. Wtedy nie tylko chronisz siebie, ale też tworzysz wokół przestrzeń autentyczności, w której inni też mogą być prawdziwi. Już nie jesteś pionkiem na cudzej szachownicy. Jesteś graczem własnego życia, świadomy, spokojny, wolny.